Cześć! To ja, świnka Peppa. To mamusia świnka. To tata świnka. A to mój malutki brat George. Lubimy się bawić, skakać, wygłupiać, tarzać się w błotku, pływać w basenie i tańczyć. Tany, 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 tany. Pozdrawiamy naszych wszystkich widzów. Pamiętajcie, dajcie łapkę w górę. Chodź, George, my też zatańczymy. Ja umiem tańczyć Pepo Pepo.
Powiedz mi, Pepo, Pepo, no powiedz mi, gdzie my idziemy? Idziemy tam, tam. Widzisz, tu jest taki las. Dużo zielonego. Chodź troszkę szybciej, nie mogę się doczekać. O! Jest ten chłopak też. Jest ten chłopczyk. On z nami się będzie bawił. Mam kolorową piłkę. Gdzie jest ten chłopczyk? Gdzie? No tutaj. Cześć, chłopczyku. Idziesz z nami na plażę? Chodźcie, was zaprowadzę. Biegnijmy za piłeczką. No biegnijcie za piłeczką, bo nam ucieknie. Juuu, jak szybko z górki na pazurki. Co to, Pepo, Pepo? Taka duża piaskownica. No bardzo dużo piasku jest tutaj, George. Zobacz, ile tu jest piasku, piasku, piasku. Chodź, mały, idziemy. Żebyś się nie zgubił, bo tu jest dużo piasku, się można zgubić. Poszukamy muszelek. Chodźcie, poszukamy muszelek. George, bo wpadniesz do wody. Szukamy tu pięknych muszelek. Oj, co to? Co to jest? To jest foka, morze ją wyrzuciło. Zobaczcie, jaka foczka malutka. George, chcesz tą foczkę? To będzie twoja foczka, George. Czy ty, mały, chcesz tą foczkę? Nie chcesz? To to będzie może moja foczka. Jest taka mięciutka. No może chcesz. Juhuhuhuhu. Jakie duże, piękne fale. Chętnie by się wykąpała. Chodźcie, może pogramy w piłkę?
Dobrze, biegnijmy, Peppo. Chodźcie, chodźcie, pogramy. Gotowi? Nie zabieraj mi. Będziemy grać zaraz. Uwaga, George, do ciebie rzucam. Och, George, nie umiesz łapać. No, nie umiem, Peppo, Peppo. O, o. Daj ci pomogę, George. Daj rączkę. Próbujemy jeszcze raz, ale jest bardzo duży wiatr. Opa! No George! Kto teraz pójdzie po tą piłkę? Ja muszę znowu iść. No gracie czy nie gracie? Nikt nie chce grać. Ja muszę iść po piłkę sama. To już nie będziemy grali. Teraz może pozbieramy muszelki na pamiątkę i kamienie, bo George lubi bardzo zbierać kamienie. Duże kamienie. Chodź, George, poszukamy ci kamieni. Może być taki kamień, George? O, duży Peppo, Peppo. Tak chcę tą do mojej kolekcji. Widzisz, jest bardzo ładny. Poszukam ci jeszcze jakiegoś. Może znajdę drugą fokę. O, ten. Ładny jest. Mały, mały, chodź. Dostaniesz kamyczek też. Chcesz? No chodź. Chodź, zobacz, jaki piękny ten kamyk. Ja ci go dam. George już ma swoje ładne kamyki. Ty nie chcesz takiego kamienia dużego? Zobacz, jaki wielki. Nie masz gdzie nieść, bo masz fokę, ona jest trochę chyba ciężka. Dobra, George, to będzie twój kamień. O, jak wieje, aż mi głowę mało nie urwało. Tobie też tak, George, wieje po uszach? To teraz musimy się iść wykąpać. Ja już jestem gotowa, a ty, George? Ale wiatrzysko, super wielkie fale będą. Musimy skakać przez te fale, wiesz jak fajnie, George? Ojo! Uwaga! Ale zimno! Daj George rączkę, daj! Uwaga, idzie taka duża fala! O, jakie orzeźwienie! Gdzie ten mały jest? Poszedł chyba się przebrać. Skaczmy, George! Umiesz tak skakać? Zobacz. O właśnie, tak! Bardzo dobrze skoczyłeś. Uwaga, płynie i Idzie, idzie wysoko. Brawo, George. Umiem skakać, Peppo. Umiesz, umiesz, George. O, jakie tu orzeźwienie. I skok, i skok. I uwaga, skok. Nie, nie skoczyłeś, George. Uuu. Ale super pięknie jest tutaj. O, ho, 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 ho. Uuu, zimno! Ja skaczę wyżej, George. Ty jesteś duża, Peppo, Peppo już. Ja nie umiem tak wysoko skakać. Zobacz, jak ja skaczę. No ładnie, bardzo ładnie, George. Ha, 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 ha. Nie uciekaj, nie bój się wody. A, co się stało? Coś się stało, George? Tak. O. No, George. Dobrze, dobrze, George, ty nie wchodź tak głęboko. Możesz się utopić. Ja pobiegnę. Ła! I jeszcze dalej biegnę. Juhu! Świetna zabawa, George. Podoba ci się? Tutaj buziaka. No. Skaczemy. Dalej skaczemy. To jest świetna zabawa. Kto chce jeszcze tak się z nami pobawić? Zaraz mnie to przewróci ta fala. Uważaj, George, żeby cię nie wywróciła. Ja bym poszła głębiej, George. Będziesz tu przy brzegu? Pójdę trochę się zamoczyć, bo tylko lekko się zamoczyłam. Pójdę głębiej. Nie za daleko, Peppo! Nie za daleko tam! Peppo, nie tak daleko, boję się! Nie bój się, George, nic mi nie będzie, już wracam. Jak tu głęboko! Peppo, wyjdź, Peppo! No dobra, tu mogę być? Tak blisko? Się przewrócę! Peppo, Peppo, nie tak głęboko mówiłem. No przecież nic mi się nie dzieje. Patrz, jaki rozbieg wezmę. Uuu.
Fajnie, nie? Podoba mi się tutaj. Mały, uciekaj! No jeszcze raz, przeskocz przez falę. No przeskocz przez falę, tak, umiesz? Ja już jestem sucha, George, a ty? Też, Peppo, Peppo. To możemy już iść. Musimy tu jeszcze wrócić, George. Na pewno tu wrócimy, bo to jest bardzo fajnie. Podobało ci się? Pomachajmy. Pa, pa, morze. Pa. Do zobaczenia następnym razem. A wam jak się podobało? Zapraszamy na kolejny odcinek.